Emiel Elektrikos Emieńczyk z tej strony na kanale Emi Hydro Elektro. Moi drodzy widzowie oraz przypadkowe osoby, które trafiły na ten kanał. Tutaj będzie takie krótkie podsumowanie 2025 roku i pewne ważne, istotne ogłoszenia, które będą dotyczyły publikacji filmów na moim kanale. I od tych filmów, które może być problem z pojawianiem się nowych filmów, dlatego że kiedyś było tak, że płacę za 4 różne internety, jest to pewien skrót myślowy z 4 różnych sieci. Na ten moment nie mam żadnego internetu. Chodzi o to, że internet na przykład z modemu, tak zwany obwoźny, zakończył mi się naturalnie, umowa nie była przeze mnie przedłużana. Natomiast ten internet radiowy z Bierkowic, który do pewnego momentu był jeszcze w miarę dającym rady, taki 50-megowy, raz, że spadła jego jakość, dwa, że z tego powodu, że nie bywam w Bierkowicach oraz innych czynników, tutaj ten internet został przeze mnie anulowany, rachunki uregulowane i na ten moment nie mam już internetu z żadnej sieci. Dlatego jedynie co to mogę korzystać z uprzejmości osób, które użyczałyby mi internet od czasu do czasu. No dlatego publikacja filmów będzie taka nieregularna. W zasadzie nie wiem, kiedy te filmy będą się pojawiać. Jak będę mieć internet o odpowiedniej przepustowości oraz zmontowany, przygotowany film, jeśli mi czas na to oczywiście pozwoli, no to będę publikować filmy na YouTube. W innym wypadku może być to trudne i bardzo nieregularne, dlatego tutaj daję o tym znać. Otóż co się wydarzyło w tym roku? 2025 rok jest to rok końca pewnych tematów, że tak powiem, systemowo-urzędowych. I tutaj pewne rzeczy dokumentuję na przykład na swoim Facebooku. Na przykład jak kończył mi się dowód osobisty, konto bankowe, renta z KRUS-u, internety, jak również najsmutniejsza dla mnie wiadomość tego roku, nieplanowana, nieprzewidywalna, ale dziś zginęła mi kotka Nery z Bierkowic. Jednego dnia wyjazdowego do Gdańska kotka wyszła ze mną i już do domu nie wróciła. O teraz od momentu nagrywania się leci już piąty tydzień, jak kotki Neri nie ma.
Z innych tematów. Było wszystko połączone z moją kończącą się rentą z KRUS-u. I tutaj w dużym skrócie było tak, że wykonuję na siebie autodonos. Chcący lub niechcący, była to bardziej moja autystyczna szczerość, że kiedyś prowadzę firmę, teraz już nie. Jeśli chodzi o mój pobyt w szpitalu po przeciążeniu sensorycznym pracą 3 lata temu. I taki dokument, gdzie tam było uwzględnione, że Emieńczyk pracuje, poszedł do komisji orzekającej, już się tak kopie z koniem. Jeśli chodzi o przedłużenie mi tej renty i grupy inwalidzkiej od 2020, początku 2023 roku i renta z KRUS-u zakończyła mi się trwale. Jest to o tyle powiązane, że jeżeli nie mam renty z KRUS-u, no to również nie mam za co opłacać konta bankowego. No bo wiadomo, no na moim koncie trzeba jakieś tam drobne opłaty robić, a jeżeli kończy mi się przy tym dowód osobisty, no to mógłby być z innych powodów problem z kontem bankowym, jak i z tą rentą z KRUS-u. Nowego dowodu nie będę ponawiać, nie będę wyrabiać, także pozostają bez i poza systemem, ale za to mam nowe uprawnienia energetyczne SEP na kolejne 5 lat, czyli jakoś mniej więcej do połowy 2030 roku. Cholera wie, co będzie za 5 lat, nie wiem. Jestem trochę w takiej sytuacji, że na morzu wrzucam sobie deskę, jakieś stare drzwi, wsiadam na tą deskę i dryfuję sobie przez ocean. Gdzie dopłynę? Nie wiem. Zobaczę, co czas pokaże z dnia na dzień. Tak z moich ostatnich akcji. Jakiś czas temu, czy to z półtora miesiąca temu, około miesiąc, był wywiad na Skrawkach u Joanny Berenzych, kanał Skrawki YouTube. Wystąpiła tam bardziej głosowo, było to nagranie telefoniczne z różnych względów organizacyjnych mojej znajomej Elwiry. Gdzieś tam był remont przeze mnie rozpoczęty w lipcu 2023 roku, przerwany we wrześniu 2024 roku z powodu wyjazdu na Dolny Śląsk, aby pomagać powodzianom. I tutaj na tym wywiadzie na Skrawkach wywołano mnie trochę do tablicy i dlatego było też tak, że jadę, odwiedzam moją dobrą znajomą.
i pomagam jej pewne prace remontowe wykończyć. Był jeszcze drugi pan wykonawca, który zajął się takimi rzeczami jak listewki przypodłogowe, pewne prace przy panelach podłogowych, akryle, drobne wykończenia, montaż brodzika. Ale było też gro prac elektryczno, techniczno-organizacyjno, hydraulicznych i tak dalej mojego wykonania. Także wywołano mnie do tablicy, także gdzieś spowodowało to, że po prostu jadę i odwiedzam moją dawną znajomą i jej pomagam przy tych pracach remontowych. Także moi drodzy, poza tym jest to jeszcze praca wciąż i dalej przy tematach popowodziowych. Tutaj z wielką radością daję znać, że na wywiadzie, który ja z kolei udzielam na kanał Skrawki, mówię o swoim znajomym panu Pierożku. Jest to takie trochę uproszczenie, bo jest to pan, który miał bar z pierogami i innymi przekąskami na dworcu PKS w Kłodzku. Ten bar poważnie uszkodzony w trakcie powodzi we wrześniu 2024 roku i z początku nie był pewien, czy będzie odbudowywał, czy w zasadzie zmieni pracę, ale gdzieś po moich lekkich namowach i wielu zapytaniach klientów, stałych klientów, raczej nie czy będą pierogi, a kiedy te pierogi będą. Także bar został odbudowany. Wielu chętnych nie było do takich prac fizycznych, za to byli darczyńcy, którzy finansowo wspomogli odbudowę tego baru, za co również w imieniu mego Pierożka dziękuję. I tutaj odbudowa tego baru jest już na ukończeniu, żeby w miarę możliwości już za niedługo w styczniu 2026 roku wystartować działalnością. Jak również inne prace remontowe, odbudowy po powodzi i tym tematem się przede wszystkim zajmuję w tym roku. Także to, że nie publikuję na YouTubie, to nie znaczy, że nie wykonuję żadnych prac związanych z elektryką, wręcz przeciwnie, mam tej pracy ogrom i tak naprawdę niewiele czasu, nawet niewiele czasu, żeby takie filmy zmontować i udostępnić.
Także, moi drodzy, jeśli chodzi o takie krótkie podsumowanie, około 10-minutowe, no byłoby to na tyle. No pracuję, gdzieś tam się udzielam, charytatywnie i społecznie, jak to na Emi przystało, co wynika z dalekich zaszłości jeszcze u mnie sprzed 30 lat, czyli moich początkowych prac remontowych i pomaganiu tacie w domu i gdzieś to tak zostało do tej pory. Te moje takie elektryka, hydraulika, prace remontowe zadziękuję i dosłownie za grosik, czy tam za złotówkę, <laughs> jak jest luksus. Także moi drodzy, jako że kończy się rok, ja planuję, w zależności kiedy ten film udostępnię, za dzień lub za 2 dni powrót, bo w tym momencie jestem u Elany w Gdańsku, dlatego mam dostęp do internetu. Jest to ostatnia chwila, że mogę taki film nagrać, zmontować i udostępnić. Także niedługo wracam do siebie na Dolny Śląsk i już na koniec grudnia mam poplanowane różne prace u swoich klientów. Ze swojej strony tutaj na koniec życzę wesołych świąt, jeszcze tak przy ich końcu trwania, oraz szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia w przyszłości. Kiedy? Nie wiem, ale jak tylko będę mieć taką możliwość, to film udostępnię, ale od razu mówię, nie deklaruję, to będzie. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.